Jednorodzony Syn, albo dokładniej jednorodzony Bóg, to określenie Jezusa Chrystusa, które znajdujemy w 18 wersecie prologu do Ewangelii Jana. Zanim powiemy sobie, co dokładnie oznacza to stwierdzenie jednorodzony Bóg, nawiążmy do innego tytułu, innego określenia, które jest przypisywane Jezusowi Chrystusowi w prologu Ewangelii. Chodzi o określenie, które znajdujemy w wersecie pierwszym, w którym nasz Pan nazywany jest Słowem. Za tym terminem, który w języku polskim tłumaczymy jako właśnie słowo, kryje się greckie słowo logos. To jest stwierdzenie, które różnym osobom czytającym czy słuchającym Ewangelii Jana w czasach, kiedy została ona napisana, przywodziło na myśl różne skojarzenia. Greccy filozofowie na przykład uważali, że logos jest swojego rodzaju mocą, która nadała światu poznawalną rozumem strukturę. I czasem utożsamiali logos z racjonalnością. Żydzi z kolei, słysząc o słowie, mogło to przywodzić im na myśl starotestamentowe Davar Adonai, to znaczy słowo Boga, które wyrażało się w mocy. Kiedy Bóg coś powiedział, to to w zasadzie stawało się rzeczywistością. Żeby określić, co kojarzyło się z tym terminem osobom, do których kierowana była Ewangelia Jana, musimy zadać sobie pytanie, kim właśnie byli jej adresaci. I patrząc na to, jak wiele w prologu znajdujemy nawiązań do Starego Przymierza, konkretnie do dwóch rozdziałów Księgi Wyjścia, do rozdziału 33 i 4, o czym powiemy sobie nieco więcej za chwilę, to wnosimy, że adresatami Ewangelii Jana byli głównie wierzący Żydzi.
Prawdopodobnie te osoby nie były zbyt zaznajomione z grecką filozofią. Nie były też znawcami prawa. Ewangelia Jana zresztą bardzo często podkreśla konflikt Jezusa ze znawcami prawa tamtych czasów. Wobec tego być może, kiedy słuchacze Ewangelii usłyszeli, że Jezus jest Słowem, to przywodziło im to na myśl to słowo, z którym byli zaznajomieni najbardziej. Czyli słowo spisane, które słyszeli w każdy szabat. Czyli mówiąc krótko, słowo Boga, Torę. Mówimy o słowie jeszcze z jednego względu. Mianowicie nasz tytuł, Jednorodzony Bóg, i to określenie Pana Jezusa jako Słowo jest związane tutaj w prologu jeszcze jedną relacją. Starożytni autorzy stosowali pewnego rodzaju zabieg, który polegał na powtarzaniu w tekście tej samej myśli. I w ten sposób na przykład wyznaczano początek i koniec jednostki literackiej właśnie przez tego rodzaju powtórzenie. I kiedy spojrzymy sobie w wersecie 18 na stwierdzenie, które zawarliśmy w tytule, gdzie Pan Jezus nazwany jest jednorodzonym Bogiem, który jest w łonie Ojca. I porównamy to z wersetem pierwszym, gdzie czytamy o Słowie, które było Bogiem i było u Boga, to widzimy, że jest to ta sama myśl powtórzona na początku i na końcu wstępu, którym ewangelista opatrzył swoją Ewangelię. Jednorodzony Bóg, Bogiem było Słowo. Jest w łonie Ojca, Słowo było u Boga. Co w takim razie znaczy to określenie? Jednorodzony Bóg. Czy właśnie może, tak jak powiedział Jonasz, chodzi o jednorodzonego Syna? W niektórych tekstach Ewangelii faktycznie znajdujemy określenie jednorodzony Syn. Ale patrząc na tą symetrię, o której powiedzieliśmy sobie przed chwilą, i też na to, że wcześniejsze manuskrypty zawierają to określenie jednorodzony Bóg, większość skłania się ku temu, że to określenie to jest określenie, które pierwotnie zawierał tekst. Wobec tego Jezus jest nazwany w wersecie 18 jednorodzonym Bogiem.
Jednorodzony to termin, za którym stoi greckie słowo monogenes. I ono może oznaczać wyrażenie, które tłumaczymy jako jedyny zrodzony, ale może oznaczać również jedyny, ukochany, najdroższy. I w tym sensie na przykład znajdujemy je w liście do Hebrajczyków, gdzie autor wspomina historię Abrahama i mówi, że ofiarował swojego jednorodzonego syna. Wiemy oczywiście, że Izaak nie jest jedynym synem Abrahama, ale w kontekście rodzinnym, który jest obecny tam i który jest obecny tutaj, bo zawsze kiedy mowa jest o Jezusie jako o jednorodzonym, to wspominany jest w tym samym wersecie Ojciec. Widzimy, że chodzi raczej o to, że Jezus jest najdroższym, najważniejszym, najukochańszym synem swojego Ojca. Dodatkowo czytamy, że jest jednorodzonym Bogiem, który jest w łonie Ojca, co sugeruje najbliższą, najbardziej intymną relację, jaką można mieć. I w związku z tym, że Jezus Chrystus jest jednorodzonym Bogiem, Jan dodaje jeszcze: Boga nikt nigdy nie widział, ale objawił go On. Tutaj właśnie dochodzimy do pierwszego nawiązania do Starego Przymierza. To stwierdzenie Boga nikt nigdy nie widział odnosi się do historii Mojżesza, który prosił Boga o to, żeby Bóg ukazał mu jego chwałę. I usłyszał w odpowiedzi, że mojej chwały zobaczyć nie możesz, bo człowiek nie może stanąć twarzą w twarz z Bogiem i żyć. I Bóg umieścił wtedy Mojżesza w wyłomie skalnym i powiedział: mojej twarzy zobaczyć nie możesz, ale zobaczysz moje plecy. W kontraście do tego częściowego objawienia, które tutaj reprezentuje Mojżesz, o Synu czytamy, że objawił go On. Wyrażenie tłumaczone jako objawił go On jest związane z kolejnym greckim słowem, które funkcjonuje w języku polskim.
jako określenie wyjaśniania znaczenia tekstu, czyli egzegeza. Czytamy tutaj dokładnie, że Jezus Chrystus wyjaśnił nam Ojca, pokazał nam najlepiej i w pełni, jaki naprawdę jest Ojciec. Dlatego, że będąc w łonie Ojca miał najlepszy wgląd w to, kim jest Ojciec. W związku z tym Jan rysuje tutaj pewien kontrast pomiędzy słowem spisanym, prawem i jego reprezentantem, Mojżeszem, a łaską i prawdą, które przyszły przez to słowo, o którym czytaliśmy w wersecie pierwszym, przez Jezusa Chrystusa. I czytamy dalej o tym, że z Jego pełni, to znaczy z pełni chwały Jezusa Chrystusa, wszyscy wzięliśmy łaskę w miejsce łaskawości. Dosłownie ten termin tłumaczymy jako łaskę zamiast łaski lub łaskę w miejsce łaski. I co oznacza ten termin? Prawdopodobnie chodzi o to, że tak jak częściowe objawienie przez prawo, to objawienie, którego pośrednikiem był Mojżesz, było dla ludzkości jakimś rodzajem łaski, chociaż nie było tak pełne jak objawienie w Chrystusie, to kiedy nastało objawienie przyniesione przez samego Syna, który zna Ojca jak nikt inny, to dostąpiliśmy nowego, najpełniejszego rodzaju łaski. W ten sposób relacja, która została ustanowiona w Starym Przymierzu, gdzie był pośrednik Mojżesz, który widział chwałę Boga, chociaż, jak powiedzieliśmy wcześniej, częściowo, zostaje zastąpiona relacją Nowego Przymierza, o której czytamy, że ci wszyscy, którzy go przyjęli, mają przywilej stania się dziećmi Boga. I dalej, tam gdzie Mojżesz nie mógł zobaczyć pełnej chwały Czytamy w wersecie 14 i zobaczyliśmy Jego chwałę. Dlatego, że w Jezusie Chrystusie dostęp do relacji z Bogiem jest możliwy jak nigdy dotąd. I w ten sposób relacja, czy może kontakt ze Słowem spisanym zostaje zastąpiony przez relację ze Słowem wcielonym, z Jezusem Chrystusem. Jeżeli ktoś, słuchając dzisiejszego rozważania, śledzi tekst, to być może zauważył, że rozpoczęliśmy od wersetu 18 i przesuwamy się powoli ku górze. To ze względu na kolejny zabieg literacki, który często stosują starożytni autorzy, który polegał na tym, że ta myśl, na którą chciano zwrócić uwagę, znajdowała się w środku i tekst był komponowany koncentrycznie. Trochę jak widzieliśmy, że pierwszy i ostatni werset prologu odpowiadają sobie. I wydaje się, czy wnosi się, że taka oś, środek prologu przypada w wersecie 14, gdzie czytamy stwierdzenie, którego odnośnie słowa nie powiedział nikt starożytności, tylko chrześcijanie. Nie dostrzegli tego, czy nie wiedzieli tego filozofowie ani znawcy prawa. A czytamy w wersecie 14, że Słowo stało się ciałem. Pełne łaski i prawdy zamieszkało między nami i zobaczyliśmy Jego chwałę. Chwałę jako jedynego zrodzonego, który pochodzi od Ojca. To, że Słowo stało się ciałem, możemy przetłumaczyć bardziej dosłownie jako Słowo rozbiło, zamieszkało między nami. Możemy przetłumaczyć bardziej dosłownie, że Słowo rozbiło między nami namiot. I to po raz kolejny nawiązuje do Starego Przymierza, gdzie obecność Boża też była w namiocie, do którego wchodził Mojżesz, żeby tam rozmawiać z Bogiem. W 33 rozdziale Księgi Wyjścia Mojżesz prosi Boga o to, żeby Jego chwała pozostała z Izraelem, kiedy on będzie szedł do ziemi obiecanej. Tutaj w kontraście chwała Boga przychodzi sama i nie trzeba po to, żeby nawiązać relację z człowiekiem. I tam, gdzie widziano tą chwałę częściowo, tutaj czytamy, że możemy zobaczyć Jego chwałę w relacji właśnie z Jezusem Chrystusem.
Mówimy o tym, że Słowo stało się ciałem ze względu na to, że jesteśmy obecnie w okresie Adwentu i za niespełna 2 tygodnie będziemy obchodzić pamiątkę przyjścia Jezusa Chrystusa na świat. W tej sytuacji praktycznym, ważnym pytaniem, które wszyscy powinniśmy sobie zadać, to to, co nadejście Syna, co to, że Słowo stało się ciałem, zamieszkało między nami po to, żebyśmy mogli mieć relację z Bogiem, znaczy osobiście dla ciebie. Sam ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że to może zmienić całe życie. Gdyby nie to, że ja spotkałem Jezusa Chrystusa na swojej drodze, to może nie byłoby mnie tutaj. Jestem i mówię właśnie o tym. Sam, kiedy się nawracałem, to było w 2010 roku, byłem taki jak ci domniemani adresaci Ewangelii Jana. Nie wiedziałem, że termin słowo w Ewangelii Jana tłumaczy się jako logos, co o tym myśleli starożytni filozofowie albo znawcy prawa, ale ze swojego wychowania religijnego wyniosłem to, że należy trzymać się słowa, to znaczy przestrzegać przykazań i starać się być dobrym człowiekiem. W czasie, jak dorastałem, zacząłem zauważać, że to, o czym mówi się w niedzielę i to, jak żyją osoby, które chodzą do kościoła w ciągu tygodnia, niezbyt pokrywa się ze sobą. Wydawało się, że to nie ma jakiegoś dużego wpływu na ich życie. I kiedy dorastałem, zinterpretowałem to jako pozbywanie się pewnego rodzaju dziecięcej naiwności. I doszedłem w którymś momencie do wniosku, że wiara, że religia prawdopodobnie sprowadza się do tego, żeby być dobrym, porządnym człowiekiem. Ideały są ideałami, rzeczywistość jakoś je weryfikuje, robimy co możemy, staramy się po prostu być porządnymi ludźmi. I również w 2010 roku moja żona, wtedy jeszcze nie żona, która sama prowadziła swoje duchowe poszukiwania, zachęciła mnie do tego, żeby sięgnąć do Nowego Przymierza. Po to, żeby samemu przekonać się, co jest w nim napisane.
To zbiegło się z tym, że trafiłem do pewnej chrześcijańskiej wspólnoty. Może ją znacie. Nazywa się K5N. I tam zobaczyłem coś, co wtedy zrobiło na mnie ogromne wrażenie. Zobaczyłem grupę ludzi, których życie zgadzało się z tym, o czym słuchałem w czasie kazań, w czasie rozważań. I świadectwo ich życia miało wtedy na mnie tak ogromny wpływ i wywarło na mnie tak wielkie wrażenie. Stąd, myślę, płynie bardzo ważny, praktyczny wniosek. Większość, czy może sporo osób, które budowały wtedy tą wspólnotę, jest tutaj do dzisiaj. I myślę, że zawdzięczam wam to, że ja też również dzisiaj tu jestem. Chociaż być może większość z was nie przeprowadziła ze mną schematycznej rozmowy odnośnie wiary i nawrócenia, to świadectwo tego, jacy byliście dla siebie nawzajem, było dla mnie czymś, co zrobiło na mnie takie wrażenie, że doszedłem do wniosku, odwołując się do słów z listu do Koryntian, że rzeczywiście Bóg jest między wami. Jednocześnie czytając Nowe Przymierze, dotarłem do listu do Galacjan, który postawił moje spojrzenie na wiarę i na to, czym jest religijność na głowie. I esencja tego, co tam odkryłem, zawiera się w słowach apostoła Pawła, który pisze o tym, że jeśli usprawiedliwienie polega na przestrzeganiu przykazań, czyli na staraniu się własnymi siłami o to, żeby być dobrym człowiekiem, to Chrystus umarł bez sensu. I te dwie rzeczy sprawiły, że ja chciałem żyć w taki sposób, o jakim Nowy Testament, Nowe Przymierze świadczyło, że jest możliwy w realnej, żywej relacji z Bogiem. Pewnego dnia, modląc się wieczorem, powiedziałem Bogu, że nie chcę już dalej iść przez życie sam i żeby On przejął ster. Kiedy obudziłem się następnego dnia, wiedziałem, że dokonało się we mnie coś, czego nie sprawiłem sobie ja sam i że ten dzień jest początkiem czegoś nowego w moim życiu.
Jak możemy zastosować praktycznie te informacje, o których powiedzieliśmy sobie dzisiaj, które mówią o tym, że relacja z Bogiem, taka żywa, autentyczna relacja jest dostępna w Jezusie Chrystusie dla nas wszystkich. Nie poprzestawaj na czytaniu Starego Przymierza. Nie poprzestawaj nawet na czytaniu Nowego Przymierza. Te słowa spisane są oczywiście bardzo ważne, bo są przewodnikiem do tego słowa wcielonego, do Jezusa Chrystusa. Nie chodzi też o poznanie świadectw o Jezusie, czy o to, żeby mieć fantastyczną wiedzę teologiczną. Jan, pisząc swój prolog, nie mógł mieć na myśli kontaktu ze zbiorem ksiąg, które w takiej zebranej formie w jego czasach jeszcze nie funkcjonowały. Dlatego wróćmy do tego pytania, które należy zadać sobie w czasie Adwentu. Co nadejście Syna Bożego znaczy osobiście dla ciebie? W czasie Adwentu, przy wigilijnym stole, w czasie świąt odpowiedz sobie szczerze, bez owijania w bawełnę na to pytanie. Czy ja znam Chrystusa w ten sposób, osobiście? Bo to właśnie poznanie Jezusa Chrystusa w osobistej relacji, poznanie ukochanego Syna, jednorodzonego Boga może pokazać nam, jak to jest mieć taką żywą, autentyczną relację z naszym Ojcem, Bogiem. Powstańmy do modlitwy.